Rock you! Alright, are you okay? Best move!
Niewiele jest gier w historii, które miały taki wpływ na całe medium jak wydany na oryginalne PlayStation w 1997 roku Final Fantasy VII. Tytuł, który nie tylko był w swoim czasie uznawany za szczytowe osiągnięcie technologii i stał się kolejnym kamieniem milowym dla całego gatunku JRPG-ów, po dziś dzień uznawany jest za jeden z najlepszych przedstawicieli tegoż gatunku, jego bohaterowie są ikonami całego medium, a sama gra doczekała się portów na bez mała każdą platformę w historii, która ukazała się po jej premierze. I nawet jeśli osobiście skończyłem tę grę dopiero w zeszłym roku i nadal uważam FF10 za swojego faworyta, byłbym idiotą, gdybym nie docenił statusu i wartości, jaką FF7 sobą reprezentuje. I tak swoją drogą nadal warto w oryginał zagrać, zestarzał się jak dobre wino, a nowsze porty mają wbudowany szereg cheatów na wypadek, gdyby dla kogoś jednak wiek tej gry był przeszkodą. Do diabła, sam tę grę kupiłem ze 3 razy, w tym oryginalne wydanie na PSX-a, które tanie nie było, ale z pewnością warto je mieć w kolekcji. Możecie się zatem zastanawiać, czemu FF7 jest uznawane za klasyk i pozycję, w którą wypada, a nawet i trzeba zagrać. Cóż, nostalgia jest tutaj z pewnością ogromnym czynnikiem, jednak jako osoba, której doświadczenie jest stosunkowo świeże, mogę wam powiedzieć, że nie jedynym. Choć oryginalna gra miała swoje problemy, głównie kulejące tłumaczenie, które z jakiegoś powodu nie zostało poprawione nawet w nowszych wydaniach, wciąż jest ogromnym JRPG-iem z toną różnorodnych minigier i zadań pobocznych, oferujących potencjalnie setki godzin zabawy. Co więcej, bohaterowie tejże przygody wciąż należą do jednych spośród najbardziej rozpoznawalnych i charyzmatycznych postaci w grach wideo w ogóle. Jeśli interesujesz się grami w roku naszego pana 2020 i nie wiesz, kto to Cloud Strife czy Sephiroth, nie wiem, co ci mogę powiedzieć oprócz tego, żebyś może poszedł grać w gry wideo. Istnieje ważny powód, dla którego śmierć Aerith to jeden z najbardziej rozpoznawalnych momentów w całym medium. Dodajmy do tego naprawdę dobry system walki i co najmniej solidne wykonanie każdego innego elementu gry i mamy tytuł, który nie tylko ponad 20 lat temu zdobył szturmem serca graczy na całym świecie, ale też perfekcyjnie zaliczył próbę czasu. Jasne, mogę narzekać na dość wolne ładowania paska ATB czy lekko podstarzałe mechaniki niektórych minigier, jednak to pomniejsze problemy, które częściowo niwelują nowsze porty, więc nie ma to dużego sensu.
To z kolei przenosi nas do roku 2015, kiedy to Square w końcu ogłosiło wydanie remake'u Final Fantasy VII na PlayStation 4. Chyba nie muszę tłumaczyć, jak ważny jest to remake, bo znowu niewiele gier może choćby myśleć o statusie, którym cieszy się FF7. Oczekiwania były ogromne, więc Square wykorzystało największe talenty, jakie miało do dyspozycji, w tym wciąż pracujących w firmie twórców oryginału z Tetsują Nomurą na czele, i po 5 latach tytuł ten w końcu trafił do graczy. I tu pojawiają się pewne problemy, bo Final Fantasy VII Remake jednocześnie jest wiernym odtworzeniem oryginału, ale też nie boi się dodać nowe elementy czy połączyć oryginalną grę z późniejszymi odsłonami, bo choć FF7 nie ma bezpośrednich sequeli, doczekało się tak zwanej kompilacji, w skład której wchodzą gry, filmy czy książki poszerzające uniwersum. I remake dodaje wprowadzone w nich elementy czy postacie do fabuły oryginału, więc o ile z reguły w takich grach jak Remake 2 czy Yakuza Kiwami mówię, że znajomość oryginału jest miłym dodatkiem, ale nie jest wymagana, tak w przypadku FF7R myślę, że nie będzie przesadą, jeśli powiem, że nie tylko wskazana jest znajomość oryginalnej gry, ale też należałoby zagrać w wydane na PlayStation 2 Dirge of Cerberus i PSP Crisis Core, ale też obejrzeć film Advent Children. Nie będę nikomu kazał czytać książek, bo chyba część z nich nie dostała nawet oficjalnego angielskiego tłumaczenia, o polskim nie mówiąc. Plus powodzenia ze znalezieniem Crisis Core, bo ta gra nigdy nie opuściła PSP ani nie trafiła do dystrybucji cyfrowej ze względu na wykorzystanie wizerunku znanego japońskiego celebryty Gackta. Wciąż, przed zagraniem w FF7R zalecam przynajmniej zapoznanie się z oryginalnym FF7 i obejrzeć Advent Children, ten film jest dużo lepszy, niż większość ludzi może sugerować. No i myślę, że to pokazuje dedykację, z jaką twórcy podchodzą do całego projektu, jeśli wygrzebują z szafy cholerne The Kids Are Alright. Tak czy inaczej, przygodę rozpoczynamy tam, gdzie zaczął się oryginał. Jako były członek jednostki Soldier, a obecnie najemnik Cloud Strife, pomagamy grupie Avalanche dokonać sabotażu jednego z reaktorów Mako należących do megakorporacji Shinra. I z miejsca widać, jak ogromną wagę twórcy przykładają do odtworzenia najbardziej ikonicznych elementów oryginału, zaczynając od słynnej sceny z pociągiem. Trend ten utrzymuje się przez całość trwania przygody, o czym więcej za chwilę. Jednocześnie dość szybko zobaczymy nowości, jak tajemnicze duchy zaczepiające głównych bohaterów, czy dużo szybsze niż w oryginale pojawienie się Sephirotha. I tutaj pojawia się spora kontrowersja, ponieważ dla tych, którzy jeszcze nie wiedzą, obecnie wydana część FF7R jest adaptacją około 1/3 oryginalnej gry. Całość remake rozgrywa się w mieście Midgar, które w oryginale opuszczamy po około 5 do 10 godzin przygody. Oczywiście tutaj zostało to rozbudowane do rozmiarów pełnoprawnej gry, ale nie zmienia to faktu, że remake jest pierwszą z kilku części projektu mającego na celu odtworzenie FF7. Na co nie mogę być zły, bowiem zostało to wyraźnie zakomunikowane wielokrotnie przed premierą, a sam remake jest pełnoprawną grą, której przejście zajęło mi około 35 godzin, czyli czas porównywalny z całością oryginału.
I tu wracamy do Sephirotha, który teoretycznie na tym etapie przygody powinien być niejasnym punktem na horyzoncie, co miało sens z perspektywy tworzenia nowej historii w 1997 roku. Jest jednak rok 2020, a Sephiroth przez te wszystkie lata stał się ikoną serii i tym złolem z Final Fantasy, więc wszelkie próby oszczędzania go jako niespodzianki czy czegoś w ten deseń mają mniej więcej tyle sensu, co tworzenie hipotetycznego remake'u Gwiezdnych Wojen i próby zaskoczenia widowni, że Darth Vader to ojciec Luke'a Skywalkera. Tak czy inaczej, możemy się kłócić, czy dodane do historii elementy dobrze jej służą, ale moja odpowiedź brzmi tak. Niemal wszystko, co zostało dodane, to jak najbardziej mile widziana zmiana z całą sekwencją w Wall Market na czele. Nie będę zdradzał, jak ona wygląda dokładnie, ale jeśli przebieranie Clouda w oryginale można porównać do bycia postrzelonym w twarz, tak tutaj jest to jak rodzinna wizyta w Nagasaki 9 sierpnia 1945 roku. Owszem, czasami tempo historii cierpi przez niektóre z dodatkowych elementów, jako że kilka spośród tych sekcji mogłoby zyskać, gdyby je skrócić nawet o połowę, jednak generalnie byłem więcej niż zadowolony z wszelkiego rodzaju nowości oferowanych przez remake. Inną rzeczą, z której jestem niezmiernie zadowolony, to fakt, że postacie wróciły do swoich osobowości znanych z oryginału. Dotyczy to głównie Aerith, która, pozwólcie, że wyciągnę z tego kolesia informację przez stare dobre CBT w FF7, stała się stereotypową Shrine Maiden, cichą, czystą i niewinną panienką we wszelkiego rodzaju późniejszych adaptacjach. W mniejszym jednak wciąż widocznym stopniu problem ten dotyczył Clouda, który to powraca do swojej roli społecznej niedojdy zamiast znanego z późniejszych wersji emującego wojownika. Dodajmy do tego cierpiącego na brak piątej klepki i cudownie czarnego Barreta, czy wiecznie napaloną Nomenię Jessie i mamy niezwykle silną grupę bohaterów. Naprawdę nie mogę dość mocno podkreślić, jak dobrze wychodzi tu pisarstwo postaci i dialogów i ponownie muszę zaznaczyć, jak niesamowicie miłym jest zobaczenie Aerith w wersji, którą można w ogóle nazwać postacią. Podobne traktowanie otrzymało wielu spośród antagonistów z Reno i Rudem na czele, którzy z miejsca wskoczyli do topki moich ulubionych postaci w całej serii. Nie mogę też nie wspomnieć o całkowicie nowej postaci, członku Soldier o imieniu Roche, który to jest niczym mniej niż czystym pięknem. Podsumowując, jeśli chodzi o fabułę i postacie, FF7R spełnia wszystkie moje oczekiwania. Twórcy odtwarzają wszystkie elementy oryginału z niesamowitą dbałością o detale, a nowe elementy witam z otwartymi ramionami. Gameplay z kolei uległ sporym zmianom, które jednocześnie nie są tak wielkie. Oryginalne FF7 używało systemu walki opartego na ATB, to jest ładowanym w czasie starcia pasku, który umożliwiał wykonanie jakiejś akcji. Na pierwszy rzut oka można powiedzieć, że jest to walka turowa, ale w praktyce ledwo się jako taka kwalifikuje.
Nie ma żadnej pauzy przy wyborze akcji czy kolejności atakowania, po prostu im szybciej pasek się naładuje, a my wybierzemy czynność, tym szybciej zostanie ona wykonana. Sprawia to, że nie czuję specjalnej różnicy w przejściu do FF7R, gdzie owszem kamera została zmieniona na trzecioosobową, możemy dowolnie poruszać się postacią po arenie oraz swobodnie atakować przeciwników normalnymi ciosami, jednak każda bardziej zaawansowana akcja wymaga użycia ATB. Pasek ten tym razem ładujemy za pomocą normalnych ataków, a wymagany jest on do użycia specjalnych umiejętności postaci czy czarów. Dodatkowo całość walk może wyglądać na grę akcji, jednak w żadnym razie nie działa na tych samych zasadach. Nie znajdziecie tu odpowiednio zbalansowanych hitboxów czy iframes, przez co całość sprawia wrażenie trochę bardziej widowiskowej walki turowej. Dodajmy do tego możliwość zatrzymania czasu poprzez wejście do menu, aby wybrać komendy, czy fakt, że najniższy poziom trudności dosłownie emuluje walkę z oryginału i mamy RPG, który poziomem akcji nie dorównuje chociażby Kingdom Hearts. Nie oznacza to jednak, że walka jest zła, wręcz przeciwnie. Do gry zaimplementowano znany z Final Fantasy XIII system Stagger, który objawia się specjalnym paskiem wypełnianym przez atakowanie przeciwników, a wypełnienie którego ogłuszy ich na jakiś czas, nie tylko uniemożliwiając im atak, ale też powodując otrzymanie przez nich dodatkowych obrażeń. Każdy wróg ma też swoje silne i słabe strony, więc odpowiednie ataki mogą znacząco przyspieszyć wypełnienie paska Stagger, czy po prostu zadać większe obrażenia. Powracają też znane z oryginału summony czy limity, specjalne umiejętności każdej z postaci zadające monstrualne obrażenia, z wyjątkiem Aerith, w której limit leczy całą drużynę. Maksymalnie w drużynie możemy mieć trzy postacie jednocześnie, a każdą możemy wyekwipować w materię. Materia to w skrócie specjalne kamienie dające różnorodne bonusy, a to dostęp do umiejętności specjalnych i czarów, a to bonusy do statystyk. Nowe umiejętności otrzymujemy też w miarę zdobywania nowych broni, gdzie każda ma swoją unikatową zdolność, której nasza postać się uczy w miarę korzystania z niej i której może potem używać, korzystając z innych broni. O ile poruszając się po świecie znaczną większość przygody spędzimy jako Cloud, tak w walce możemy się przełączać pomiędzy wszystkimi postaciami. Każda z nich posługuje się inną bronią i ma inną umiejętność specjalną i tak na przykład Cloud może przełączać się pomiędzy Operator Mode, w którym atakuje szybkimi cięciami, i Punisher Mode, który skupia się na ciężkich, wolnych ciosach. W każdej walce otrzymujemy nie tylko doświadczenie zwiększające nasz ogólny poziom, ale też punkty ulepszające aktualnie wykorzystywaną materię, co z kolei odblokowuje większe bonusy, czy punkty wykorzystywane do ulepszania broni. Każda broń ma swoje własne drzewko rozwoju, w którym za zdobywane punkty możemy wykupić więcej miejsca na materię, czy ulepszyć jej statystyki. I tu pojawia się mój największy problem z grą. Owszem, system walki i rozwoju postaci jest stosunkowo bogaty, zwłaszcza eksperymentowanie z materią otwiera drogę do wielu możliwości i kombinacji, jednak całość jest średnio intuicyjna w użyciu. Chodzi głównie o menusy, które mają osobne okno do ulepszania broni, jej ekwipowania, nakładania na nią materię i tak dalej, co sprawia, że wszelkie zmiany w ekwipunku czy składzie drużyny zajmują zdecydowanie zbyt wiele czasu. A zmian będziemy dokonywać sporo, bo FF7R jest grą stosunkowo liniową i podzieloną na rozdziały, a w różnych rozdziałach otrzymamy do dyspozycji różne postacie, od jednej do trzech. Co za tym idzie, będziemy musieli często zmieniać wyekwipowane materie, zwłaszcza że ich system jest elastyczny i nic nie stoi na przeszkodzie, aby na przykład dać Cloudowi zwiększenie many i czary leczące.
Przy czym znowu, wszelkie zmiany wiążą się ze sporą ilością grzebania w menusach. Z drugiej strony muszę grę pochwalić za uniknięcie problemu FF13 i danie grającemu możliwości zmiany ustawienia drużyny praktycznie przed każdą walką, więc wszelkie zmiany w składzie są mniej odczuwalne. Dodajmy do tego fakt, że AI z uporem maniaka celuje w postacie, którymi aktualnie sterujemy oraz że te, którymi nie sterujemy, niezbyt chętnie wypełniają własny pasek ATB i mamy system walki, który choć ogólnie przyjemny, ma swoje drobne problemy, które mam nadzieję zostaną rozwiązane w kolejnych częściach. Poza walką przyjdzie nam zwiedzać szereg lokacji w Midgarze, do których dostęp będziemy odblokowywać w miarę postępu fabuły. Każdy rozdział toczy się w nieco innej części miasta, to w otwartym hubie, to w różnego rodzaju korytarzach. Co kilka rozdziałów dostaniemy też kilka zadań pobocznych do wykonania, które z reguły są naprawdę proste i niezbyt różnorodne. Pogadaj z NPC-ami, idź zabić potwora, wypróbuj minigrę i tak dalej. Zrobiłem większość z nich, nie licząc ostatniej serii, w której prawie każde zadanie ogranicza się do znajdź tyle i tyle przedmiotów w świecie. Na szczęście po przejściu całej gry otrzymujemy dostęp do wyboru rozdziału, który umożliwia powrót do pomniejszych zadań pobocznych i lokacji, które później stają się niedostępne. To samo dotyczy innych aktywności pobocznych dostępnych w grze, jak arena, gra w rzucanie strzałkami czy rozbijanie pudełek na czas. Należy tu wspomnieć o jednej z nowych postaci, Chadlim, który zleca nam zbieranie dla niego danych o jak największej liczbie napotkanych wrogów, a w zamian da nam dostęp do kolejnych misji VR, w ramach których możemy dostać nowe summony. Podsumowując, moje wrażenia z FF7R można podsumować jako Nomura Book. Nie mogę nie czuć czystej radości, patrząc na dbałość o detale, z jaką odtworzono pierwsze godziny FF7. Oprócz małych problemów z tempem opowieści i lekkich dłużyzn w niektórych rozdziałach, wszelkie dodatki i zmiany są jak najbardziej na plus lub w najgorszym razie nie denerwowały mnie w jakikolwiek sposób. Jednocześnie widać tu dotyk twórcy Kingdom Hearts i jego charakterystyczny styl, co pewnie wielu odrzuci, ale wiecie, ja skończyłem wszystkie z tych gier z jakiegoś powodu. No i za samego Roche'a jest GOTY, a za wszystko na temat Honeybee to co najmniej gra generacji. Od strony technicznej z przyjemnością informuję, że FF7R kontynuuje tradycję Unreal Engine 3 i ma jedne z najdłuższych doczytywań tekstur, jakie miałem okazję podziwiać na PlayStation 4. A tak na serio to nie mam pojęcia, co tu się stało, ten problem rozwiązaliśmy jakieś 7 lat temu i żadna inna gra na UE4, jaką widziałem, nie robi czegoś takiego. Pomijając jednak to, oprawa wizualna prezentuje sobą bardzo wysoki poziom i utrzymuje stabilne 30 klatek. Jedyny problem to fakt, że ten chunker zajmie 90 giga na dysku i wiem, że większość ludzi narzeka na tak zwane squeeze through, czyli krótkie sekcje z przeciskaniem się przez wąskie szczeliny służące zamaskowaniu ładowania nowych fragmentów świata gry, ale ani nie ma ich wcale tak dużo, ani nie są szczególnie długie, więc nie mam zamiaru poświęcać im wiele uwagi. Do diabła, nawet wiatrak konsoli nie wyje tu w połowie tak mocno jak w takim Doom Eternal, więc nic, tylko się cieszyć.
Jeśli zaś chodzi o muzykę, to dostajemy szereg remiksów klasycznych utworów, z czego każdy jest co najmniej dobry, oraz najwyższej klasy voice acting, który choć nie wykorzystuje znanych do tej pory aktorów wcielających się w postacie w kompilacji, oferuje szeroką paletę nowego talentu. Swoją drogą jestem w stanie założyć się o pieniądze, że zmiana aktorów tylko dla tej gry ma jakieś znaczenie fabularne, bo Nomura to Nomura i ten człowiek nie umie inaczej. Podsumowując, Final Fantasy VII Remake dostaje ode mnie 5 na 6. Pomimo drobnych problemów z tempem opowieści, systemem walki czy zwykłych problemów technicznych, jest to świetny RPG i udany hołd złożony jednej z najważniejszych gier w historii. Wszystkie najbardziej znane momenty oryginału, z wyjątkiem komory zoofilii doktora Hojo, o której nie mam zamiaru powiedzieć ani słowa więcej, są tu obecne i rozwinięte w doskonały sposób. Doskonale też oddano balans tonalny pomiędzy momentami powagi i wszelkimi humorystycznymi głupotkami, które czynią oryginał tak zapadającą w pamięć grą. W sensie, w pewnym momencie walczycie w niej z demonicznymi domami, więc ten. Nadal uważam, że wskazanym jest, aby podchodząc do tej gry znać oryginał, ale w tym wypadku oryginał należałoby znać, jeśli lubi się gry wideo w ogóle. Tak czy inaczej to doskonała pozycja zarówno dla fanów oryginału, jak i osób, które jakimś sposobem nie słyszały o Final Fantasy VII. Póki co to było wszystko z mojej strony. Pamiętajcie o ocenach, subskrypcjach, komentarzach i mediach socjalnych w opisie, a ja idę przechodzić Dirge of Cerberus i kaktować swoją egzystencję. Mam nadzieję, że materiał Wam się spodobał i że zobaczymy się przy kolejnej okazji. Życzę wszystkim miłego dnia i na razie.